Cześć, witam cię serdecznie na pierwszym odcinku na tym kanale. Stresuję się bardzo, naprawdę, ale chcę, chcę w końcu zrobić ten krok, krok do przodu, zrobić to, o czym, o czym, o czym marzę. Może nie marzę, ale o czym chcia-, czego bardzo potrzebuję po prostu. Może taką czuję potrzebę. Od dłuższego czasu zastanawiam się, kurde, kiedy w końcu zacznę, zacznę robić coś ciekawego w życiu. Bo życie jest jedno i jakby yolo. Czy ten mikrofon działa? Nie, ale czuję się może bardziej trochę komfortowo, jak trzymam ten mikrofon, dlatego będę go trzymał. Rozumiecie, rozumiecie. Bo nie mam takiej wtyczki, wiecie? Ja nie wiem, czy widzicie. Od dłuższego czasu właśnie zastanawiam się zastanawiam. Już były, po-, były próby kiedyś wcześniej, ale to nie było to, wiecie, nie było weny, nie było takiego zapału. W sensie teraz jest trochę. Czy to będzie pierwszy i ostatni filmik, czy nie usunę go na przykład po, po dwóch godzinach? Nie wiemy, nie wiemy tego, się dowiemy. Tak, dzień dobry, jestem Daniel, jestem Daniel, witam was serdecznie. Jeśli widzisz to nagranie, prawdopodobnie się znamy, albo się nie znamy. Czy powiedzenie, że interesuję się modą, jest dobre? Uważam, że nie, bo kurde, bo wiecie, nie śledzę nikogo tak, wiecie, jakichś sławnych projektantów mody. Powiedzenie o tym, że jestem, że interesuję się modą, jest średnie, ale o tym, że e, lubię ubrania, o, lubię ubrania, lubię się, e, lubię się fajnie ubrać, lubię, jak ludzie się fajnie ubierają. To naprawdę, to jest cool. W końcu technik stylista, dzień dobry, wiecie, wiecie jak ja się jaram, jak poznaję kogoś i mówię, on się pyta, na jaki chodzisz kierunek do szkoły, a ja, on pisze, wiecie, wiecie, e, human, biochem, a ja, technik stylista. Właśnie ten profil, głównie, głównie ubrania. Nie wiem, wyjdzie w praniu, kochanie, wyjdzie w praniu, mam kilka pomysłów. E, ale myślę, że jakiś luźny vlog z jakiegoś wyjazdu, na przykład mam plany na ferie. Wiecie, tak luźno, jakby for fun, to wszystko dzieje się tu for fun, dla fabuły, nienawidzę stwierdzenia dla fabuły, więc tego nie powiem, ale for fun, e, bo czemu by nie? Po co mam leżeć w pokoju, jak mogę porobić co innego? E, bo zobaczcie, jak pięknie wygląda scenografia i naprawdę bardzo ładnie, jakbym obejrzał taki. Mam nadzieję, że, że zostawiliście subskrypcję. Że zostaniecie ze mną i, i, i ja zostanę z wami i będziemy tworzyć coś razem fajnego. Bo niektórzy mu... Ja już, ja pytałem innych, czy to jest warto, czy warto tak biec za tobą jak pies. E, powiedzieli, Daniel, rób to, będę fanem numer jeden, więc, więc ja to robię, bo się nie boję. Bo yolo! I co mogę jeszcze powiedzieć? E, dziękuję, dziękuję, jeśli obejrzałeś do końca. E, I mam nadzieję, że do zobaczenia. Siema.